Przed nami start do godziny 9. Jest to bieg letnich koni wyłącznie czwartej grupy, czyli takich, które w tym roku nie wygrały. Dystans 1200 metrów. Bardzo zła pogoda, konie ruszyły. Na czele tam galopuje Ergane, ale na front przesunął się Spartakus. Ale konie są mocno zgrupowane. Tam walka jest straszna o prowadzenie i na prowadzenie wychodzi Atrakcja. Na czele galopuje teraz Hecjozo. Hecjozo Del Mar. Hecjozo Del Mar Atrakcja. Hecjozo Del Mar Atrakcja. 600 metrów do celownika. Za moment konie wyjdą na prostą finiszową. Największym kołem wychodzi Hecjozo, a przy kanacie zyskała Ergane.
Ergane, ale dobrze finiszuje Hecjozo. Hecjozo. Ergane, Hecjozo. Ergane, Hecjozo. Ergane, Hecjozo. Ergane, Hecjozo. Ergane utrzymuje prowadzenie, atakuje klacz Hecjozo. Hecjozo, Ergane. Hecjozo, Ergane. Ergane, Hecjozo, Ergane, Hecjozo. Te dwa konie tylko walczą o zwycięstwo i w celowniku Ergane, Hecjozo.